Siema, Robert.
No cześć. Dawno cię w szkole nie było.
No, byłem chory. Powiesz mi, co mnie minęło?
E, No wiesz, jak to w szkole, ale powiem ci, że w środę to całkiem fajny dzień był.
A który to był?
drugiego marca w naszej szkole odbyły się targi szkół. Wiesz, gimnazjum nas odwiedziło, przyjechały inne szkoły, były tańce, stragany, tęczowe parasole i sztuki walki.
Tańce, tęczowe parasole? Sztuki walki? Weź mi opowiedz dokładniej, bo ciekawie to musiało wyglądać.
Wszystko zaczęło się oficjalnie o dziesiątej trzydzieści, ale wiadomo, już wcześniej na sali gimnastycznej porozkładały się szkoły i różne instytucje ze swoimi straganami. Po raz pierwszy odbył się konkurs międzyszkolny na najlepszy układ poloneza. Zaprezentowało się pięć szkół, ale tą najlepszą okazała się grupa z zespołu szkół ogrodniczych z Ostrowa. Potem można powiedzieć, że był czas wolny dla gimnazjalistów, którzy mogli zapoznać się z ofertami szkół. Nasza szkoła prezentowała obecne kierunki, czyli technikum organizacji reklamy, spedycję, ekonomistów, a także logistyków. Wiadomo, zachęcaliśmy także do zostania uczniem naszej zawodówki i do nowego kierunku Straży Granicznej. I tu właśnie pojawiają się sztuki walki, bo jednym z przedmiotów dla Straży Granicznej mają być lekcje samoobrony prowadzone przez sensei Stanisława Kołodziejskiego, posiadającego stopnie mistrzowskie czwarty dan karate oraz drugi w kickboxingu. Pierwsze liceum ogólnokształcące imienia Tadeusza Kościuszki w Łasku zatańczyło przepięknego walca, który podbił wiele serc, a może i złamał, kto wie. Taniec był potwierdzeniem tego, że w szkole kultywowana jest dbałość o historię. Zespół Szkół Rolniczych z Sędziejowic zachwycił nas piękną reklamą w postaci nazwy szkoły wyciętej w jabłkach, a także wiele smakołyków przyrządzonych przez tamtejszych kucharzy. Odwiedziło nas również Liceum Ogólnokształcące w Kolumnie. Reklamowali klasę przyrodniczo-dziennikarską, która zapoznawana jest z kulturą starożytnej Grecji i Rzymu, obok wiedzy dziennikarskiej i prawnej. Zapraszali też do klas matematyczno-przyrodniczej i prawniczo-medialnej. Zespół Szkół Ogrodniczych z Ostrowa przygotował pokaz nietypowej musztry porannej w wykonaniu uczennic klasy mundurowej. Spodobała się ona na pewno tej męskiej części widowni. A wracając do tęczowych parasoli, to byli też u nas artyści z Liceum Plastycznego imienia Katarzyny Kobro ze Zduńskiej Woli, oferujący cykliczne spotkania ogniska plastycznego. Pokazali nowoczesne spojrzenie na sztukę ujętą w wielu dziedzinach życia. A co najlepsze, oprócz tego pojawiła się delegacja z wojska zachęcająca do wstąpienia w szeregi armii. Biblioteka pedagogiczna przypominała, że warto do niej wstąpić oraz odwiedził nas cech rzemiosł. Swoje umiejętności przedstawili także uczniowie szkoły zawodowej. Fryzjerki tworzyły piękne fryzury na modelkach, a także na chętnych osobach. Ogółem bardzo fajny dzień był, naprawdę żałuję, że cię nie było.